Plusy to są, wszystko jest fajne, nie? I jak ci coś nie odpowiada, to wtedy są te minusy. Bo ja się zgadzam ze wszystkim, naprawdę, nie jestem taka, żeby mi nic nie pasowało, ale łazienki, łazienki są jak, ja bym powiedziała, jak w kamperze. Łazienka jest cała plastikowa, jakby wstawiona w całości. Kibelek taki, różne funkcje. Wszystko jest takie zabudowane razem. Podłoga razem z wanną, z prysznicem, ze wszystkim. Wszystko plastikowe jest, malutkie takie. Na taki mały wzrościk i tak dalej. To jest taki minus właśnie w hotelu. Minus w hotelu i małe okienka też. Ja rozumiem, że, że chyba oni są właśnie mniejszej postury. Malutkie okieneczka. A z hotelu to widać takie maluteńkie kwadraciki.
Mhm.
I tak miniaturowo trochę tu jest tak.
Z zewnątrz.
Miniaturowo.
Wielki budynek, a pokoje malutkie.
Tak, wielki hotel, dużo pokoi, ale takie miniaturowe. Niby zapowiadał się duży pokój, bo ja widziałam na zdjęciach, jakiś taki duży był, a okazuje się, że jest mały, taki miniaturowy. Znaczy dla nas to jest mały, nie? A dla tutejszych to może być w sam raz, bo oni są o połowę mniejsi od nas niektórzy. Pieniądze yy, wymieniliśmy w banku. To jest pięćdziesiąt tysięcy. sto tysięcy takie. A jeszcze takie pieniądze. Tysiąc, yy, dziesięć tysięcy. Tak wygląda. Mamy monety jeszcze. pięćset wonów. sto i pięćdziesiąt. Już? To wszystko? Już więcej nie mamy takich. Wszystkie te same mamy akurat, bo jeszcze pięć tysięcy jeszcze jest, ale właśnie chyba właśnie nie mam.
Pięć tysięcy nie ma. Pięć tysięcy jeszcze, ale nie ma.
Jeszcze y, taką kartę się y, wypełnia. Rozdawali w samolocie. Y, taka wjazdowa, adres w Korei. Y, imię, nazwisko, kraj, z którego pochodzimy i praca.
I pracę. Nie wiem po co, ale
Ale to zawsze tak, to jest w każdym kraju w sumie. Wszędzie na Filipinach, czy gdzieś tam to się też, w Wietnamie.
nie wiadomo, nie wiadomo szczerze po co to potrzebne.
No nie chcą wiedzieć, kto wjeżdża może, chociaż nie wiem, czy weryfikują to. I to można przez internet, ty to robisz przez internet, więc y, można w samolocie to wypełnić, można na lotnisku po przylocie, albo jeszcze przed wlotem przez internet. I karta taka sama.
To jest karta chorobowa, <laughs> tak zwana.
Mhm.
Też można przed przylotem, można i po przylocie zrobić na lotnisku. Ale w samolocie nie, bo tego nie dają w samolocie, tylko dopiero po wylądowaniu. Tu się wpisuje jakiś tam stan, stan zdrowia. Chyba, czy, w, czy nie byliśmy w terenach objętych jakimiś tam zakażeniami, tak? Bo tam było.
W samolocie chyba, wydaje mi się, że też tylko chyba dawali.
Też w samolocie dawali. No właśnie, ja nie...
Wiem, że tą, tą kartkę dawali.
My nie byliśmy zainteresowani, ja tylko wzięłam, żeby właśnie pokazać to nagrać, wiesz.
A później chyba tą żółtą też dawali, ale nie wiem, tak mi się wydaje.
Właśnie, bo my mieliśmy to, to wszystko zrobiłeś, yy, więc tylko dała mi i ja nawet nie pomyślałam, że będę to nagrywać, tylko yy, dała, to wzięłam, nie? I tak mówię, a to, to, to już mamy, nie? To tutaj wpisywało się, yy, czy taka covidowa to jest, bo przechodziliśmy przez taką strefę covidową właśnie. Deklaracja tak. dwadzieścia jeden dni, tak? Czy byliśmy w jakimś kraju, który może być zagrożony jakąś epidemią, czy coś tam. No takie, takie imię, nazwisko, paszport. Takie informacyjne, czy ktoś nie wjeżdża jakiś chory, czy gorączki nie ma, czy jakieś takie właśnie. Karta zdrowia. Taka. O, wylosowałeś yy, <laughs> z automatu, z tego, z tych, gier, tych gierek takich, co się losuje tą rączką taką, taką wiesz. Takie modne kiedyś było w Polsce. Teraz chyba nie już. Koreańczycy dużo czytają, bo nawet mamy książki w hotelu do czytania.
Mhm.
Tutaj mamy y, książki do czytania jakieś. Właśnie można sobie poczytać. I Nowy Testament też jest. Jest ta stacja metra, co y, wysiadaliśmy przy bramie do miasta.
Mhm. Takie książki były. Biblioteka taka.
No i to tam jest y, taka biblioteka i można sobie usiąść poczytać. Na stacji metra y, taka biblioteka jest. Fajnie, ciekawie. Plus w hotelu, że dostajemy codziennie ręczniki, cztery, i dużo wody dostajemy. Codziennie woda, nawet jak jest woda, to dokładana jest. Oni nie żałują nam tego. Niczego nie żałują. Tutaj niczego nie żałują.
Mhm.
Nie tak jak w Polsce, że wszystko wydzielane. A tutaj niczego nie żałują. I y, można sobie jeszcze jakieś kosmetyki tam z dołu było wziąć z recepcji. Y, takie jakieś y, y, maseczki, jakieś żele, coś tam. Tu są żele w łazience z dozownikami, a można było sobie jeszcze takie i herbaty jakieś, zielona chyba wzięliśmy. Wziąłeś ty?
I jakieś tam żele, takie maseczki, takie jednorazowe, takie... Ma, mam to, weź pokaż. To można było sobie... A to mydełka, bo ja na początku, jak my się tutaj zameldowaliśmy w hotelu, to ta pani kazała sobie wybrać to. Wzięliśmy dużo tego, nie? I ja mówię tak. A, czyli nie ma w łazience nic, nie? To mówię, wezmę mydła. Herbaty kazała jeszcze wziąć, nie? No to zielona. Zielona herbata, grzebień. No i takie różne maseczki, o, takie różne. Trzy w jednym, jakieś takie. Dużo tego, takich różnych, nie? Ja myślałam, to weźmiemy po trzy wszystkiego, bo jak nie będzie tutaj, wiesz, co do używania, to trzeba wziąć na zapas. Ale okazuje się, że jest w hotelu i niepotrzebnie tyle brałam. A, cóż. I te green masz. Ja nie lubię zielonej herbaty. A to są jakieś żele do, do twarzy, jakieś tam y, odżywka, y, oliwka jakaś. O, oliwka, toner jakiś jest. To toner jakiś do twarzy. Y, taki y, puder czy coś takiego.
Mhm.
No i jakieś tam do y, mycia y, twarzy, jakieś takie. Może do demakijażu, coś takiego.
Nigiri, tak?
O, onigiri?
Tak.
Do onigiri dostałam pałeczki.
Do ryżu.
Tak. Ale no, do tego, co kupiłam, te trójkąciki takie. Niestety nie znalazłam wody gazowanej nie smakowej. Tylko smakowe są. Może źle szukałam.
Nie widać w ogóle nigdzie gazowanej zwykłej.
Nie, nie widać, nie. No i taki też grzebień. Można sobie tam... Jeszcze, nie wiem, czy coś tam jeszcze było, ale już poszliśmy. Plus jeszcze w hotelu, bo jest normalne gniazdko tu. A, przy, a przy, mamy pralnię w hotelu, cieszę się. Po co tyle rzeczy brać, jak można sobie wyprać na świeżo, fajnie. Kosztuje tysiąc za pranie, czyli jakieś trzy pięćdziesiąt. Albo siedem złotych droższe. Tylko właśnie trzeba się doczytać, co jest za te tysiąc, ale i tak jest tanio. To za tysiąc mamy suszarkę, a pralka jest za dwa tysiące. Czyli bardzo super pomyślane. W ogóle ja wiedziałam, że w Azji to nie jest problem. U nas też są już takie, takie pralki w Polsce. To już od dawna, ze dwadzieścia lat nawet.
Mm.
Tak, gniazdka są zwykłe, mi się z Japonią pomyliło właśnie, że tam trzeba mieć przejściówki. O, to też plus jest. Minus znowu nie ma śmietników. A to co to jest?
Jeden śmietnik na kilometr albo na dwa. Nie ma, śmieci się nosi ze sobą.
Tu?
A, a w Japonii to już w ogóle yy, nie będziemy, będziemy ze sobą nosić aż do wyjazdu do Polski. W Korei takie warunki. Latarka. Termometr. Mnie to dziwi, że tu jest tak głośno, szorują krzesłami, zachowują się głośno, a wymagane jest na przykład w metrze, żeby nie rozmawiać w ogóle albo przez telefon. A jest tutaj duży taki zamęt, głośno, szorują bardzo krzesłami takim. Minus kawa bez mleka. Dobrze, że mamy swoje mleczko. Minus tutaj śniadania, że muszę sobie podgrzewać mleko, które sobie sama przyniosłam. Także tutaj czy do kawy, czy płatki, czy coś. Chyba dobra już będzie. O, to, to, to lubię. To lubię spróbować. Jeszcze drugie podejście kimchi. Próbuję kimchi, no. Troszeczkę. Nie będę taka. Jednak dalej próbuję kimchi. Co mi się nie podoba na śniadaniu i to jest za każdym razem, jak ja idę tam i ktoś kończy jedzenie z Koreańczyków i odkłada po prostu z talerza to, co nie zjadł, no przypuśćmy jajko odłożył, czy banana takiego, nie? Na przykład odkłada na talerz niezjedzony. A nie, nie wiem, czy też pieczywo, pewnie też takie, co nieruszone, bo na przykład taki rogalik, to też odkładają. I to jest obrzydzające dla mnie. Jak można tak robić? I oni nie marnują jedzenia, to się tyle nie bierze. Bo ja widziałam to na własne oczy, jak on to odkładał. Nie, nie spotkałam się z tym na całym świecie. Więc y, to, to nie jest, to nie jest w porządku.
Myślałem, że tylko jajka odkładają.
Odkładanie takiego czegoś. Bo ja rozumiem, można sobie ewentualnie taki dżem odłożyć, ale nie takie rzeczy, które... Minus taki jeszcze, że z mlekiem trzeba przyjść na śniadanie, bo inaczej kawy się nie napijemy. Nie wiem, nie ma mleka. Podobno Koreańczycy nie jedzą nabiału, a cały jogurt jest zjedzony. Chociaż ja nie jem jogurtu, ale jest zjedzony, czyli jedzą nabiał. A jak zapytałam się, czy jest mleko do kawy, to, to się śmiała ze mnie. Może to jest śmieszne, nie wiem. A jednak mleka smakowe są i kupują Koreanki, bo ja się przyglądałam w sklepie, co kupują Koreanki ostatnio i dużo jest. Nabiału dużo jedzą. Więc nie rozumiem trochę tego. A kawę z mlekiem też piją, no bo poszliśmy do Starbucksa tam i normalnie zrobiły kawę z mlekiem i tam przychodzą Koreańczycy, czyli oni też piją. To co to takiego dziwnego w hotelu, że śmieją się, że my chcemy kawę z mlekiem. To tylko to. Jest, y, tłumy są, nie pozwolą podejść. Ja nie mogłam sobie dzisiaj nic nabrać, jest o tyle ludzi. Tam jest druga sala jeszcze. Posmarowałam tosta i idę odłożyć. No to jak to wygląda? <laughs> Nie no, nie wiadomo, że tak rzeczy nie robią, ale nie wiem, czego się tu można spodziewać. Trzeba minusy i plusy pokazać tego, jak tu jest. Mi się nie podoba tutaj czekanie na przejściu. Yy, ile? Kilka minut.
Idziemy.
Długie, duże przejścia takie, duże ulice. Tutaj, o właśnie, hulajnogi nie są popularne, tylko rowery. Tak, całe miasto obejść, góra, dół, góra, dół. Dzisiaj zrobiliśmy trzydzieści kilometrów i sto razy wchodziliśmy i schodziliśmy. Plusy są plusami, a minusy są minusami. <laughs> Więc minus to jest wchodzenie po schodach cały czas, nie ma mało ruchomych schodów i bardzo głęboko jest metro. Minus, nie ma ławek, nie ma gdzie usiąść. Przeszliśmy całe miasto, nie ma gdzie usiąść, tylko kawiarnie. Autobusy. Takie czyste jak w kawiarni jakoś. Mamy godzinę dwudziestą czwartą pięć, dwudziestą czwartą dwadzieścia trzy, dwudziesta czwarta czterdzieści trzy to jest ostatnia. A nie, bo jeszcze pięćdziesiąt jest.
A dwudziestej piątej już nie ma chyba tutaj, czy jest? Minus jeszcze jeden. E, wieczorem jest gorąco, duszno, tak jak w ciągu dnia, a słońca nie ma. Można tylko, wiesz, nie, nie spalisz się, a gorąco jest dalej. Plus jest taki, że mamy w hotelu sklep. To jest hotel, a sklep jest tutaj, w tym budynku od hotelu odchodząc. A minus to jest taki, że w całej Azji śmierdzi kanałami i tutaj jest to samo. To jest minus. I minus taki, o szóstej rano yy, gwizdkami policja już na skrzyżowaniu gwiżdże, także budzi. Chociaż szczelne okna chyba są. W sklepie nawet można zjeść na miejscu zupkę chińską. Same hotele dookoła. My jesteśmy jednym, w jednym z nich. Na czternastym piętrze tu jesteśmy. Nie ma yy, motorów tak dużo, w ogóle nie ma. Tuk-tuków i motorów nie ma. Idziemy coś zjeść. Popatrzymy, co tu jest ciekawego. Wczoraj jak szliśmy wieczorem, to bardzo brudno było. Tam na początku koło metra.
Gorąco?
Chodź, go, nie, brudno. I tutaj to samo jest. Oni chyba to z rana sprzątają, bo rano już było czysto.
W nocy jakoś.
A bo w nocy tak, bo my szliśmy o pierwszej chyba, czy o drugiej. Bilet kolejny. Bo to są zużyte karty w ogóle. Po kimś. Po nas ktoś dostał, a my po kimś. Tutaj, żeby nie słuchać głośno muzyki, tak? Jak to? Tak. By tu. Słuchawka jest. Pokaż jeszcze, jakie... I taka zużyta karta po kimś.
Już to jakaś stara jakaś, nie?
Ktoś oddał, pozbył się. A tu i tak na przejazd.
Mhm.
I a to? Żeby się nie rozkładać tak mecz.
No to taka była już, może to taką co wczoraj mieliśmy, może.
Było już. Chodzimy do metra, jeździmy dzisiaj cały dzień metrem, chodzimy. Jak zwykle opowiadam o kartach. To było już, że nie można brudzić w metrze. Tutaj nie można pod wpływem chyba, tak? I nie można jeść. Takie obrazki, ale i dzieci zrozumieją. Samolub? Nie samolub, ale dzieci nawet zrozumieją, że się tu nie je. O!
카드를 먼저 대어 주십시오.
Linia pięć. Jedziemy do centrum. To kończę. Miłego oglądania.